Halo, halo, witam wszystkich cieplutko i serdecznie w moim kolejnym poradniku z GameMaker Studio dwa, a w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zrobić animację postaci. Zapraszam. Otóż, żeby zabrać się w ogóle za jakiekolwiek tworzenie animacji, wypadałoby najpierw przygotować grafikę, z której taka animacja powstanie. Ja przygotowałem przed nagraniem taką grafikę, wygląda ona w ten sposób. Jak widzicie, w ogóle to nie przypomina żadnej animacji, poza tym, że są klatki przedstawiające jakiś ruch, ale to nie jest animacja jeszcze. Bo naszym celem jest zamiana takiej oto siateczki klatek na taką oto animację. Jak takie coś zrobić? Otóż wystarczy kliknąć raz, dwa, no z trzy, trzy rzeczy. Pierwszą z nich będzie Edit Image, który przekieruje nas tutaj ten przycisk do edytora grafik, o którym mógłbym nagrać też kolejny odcinek, ale jeśli macie jakieś inne propozycje, co mógłbym nagrać, wytłumaczyć, piszcie śmiało w komentarzu, ja postaram się to zrealizować albo wam odpiszę, no jakby zobaczy się. Ale tak, przejdźmy dalej. Drugą rzeczą, jaką należy kliknąć, no żadna tutaj z tych rzeczy, lecz tu zakładka Image i Convert to Frames. Ta opcja nas interesuje, ponieważ ona nam otwiera okienko, które właśnie już będzie widzieć taką oto siateczkę naszych klatek na coś, co już bardziej będzie przypominać nam już taką prostą animację, animację klatkową. Jak widzicie, mamy tu kilka wierszy, które odpowiadają za jakość tych naszych, nie tyle co jakość, ale za właściwości, właściwości tych tutaj okienek. Jak widzicie, te okienka to będą nasze jakby przyszłe klatki. Teraz ustawiamy, w której pozycji te klatki będą i w jakiej one będą. Po kliknięciu Convert zamieni nam się właśnie taka oto grafika z, to, z tych klatek na już taką oto animację. Ale wróćmy z powrotem do tego, co tutaj dane wiersze robią. Lecimy po kolei. Number of frames, liczba klatek. I jak widzicie, zmniejszam, to od razu nam się też ucina jeden tutaj właśnie ten kwadracik. Jak go zwiększę, możemy zwiększyć też ilość tych do większej ilości, na przykład dwanaście. Tylko interesuje nas animacja zwykła. Drugim wierszem są klatki na rząd, czyli no po prostu zobaczcie, jakby mamy trzy klatki na rząd i to nam się zgadza. Jak zwiększę na cztery klatki, a liczba klatek na rząd zostanie na trzy, to automatycznie kolejna pójdzie nam dalej. Jeśli tu zmniejszę, to jedna klatka pojawi się tu niżej, czyli jakby będą dwie klatki na rząd. Ale wróćmy z powrotem do tego stanu. Wielkość tych klatek, co jest bardzo ważne, bo ważne jest to, aby wielkość naszych klatek była równa, w miarę sensowna i żeby ciągle w każdej klatce nasza postać była w tej samej pozycji. W sensie nie, że w każdej pozycji, tylko żeby no Z grubsza była w pośrodku, nie licząc tych tutaj ruchu rączek i nóżek. O to, o to mi chodzi. Jak widzicie, możemy zmniejszyć sobie wielkość tych naszych klatek i wtedy właśnie nam się one zmniejszają. Można tak samo zrobić z drugim suwakiem, ale ja nie chcę tego i wróćmy do poprzedniego stanu. Kolejną tutaj, kolejnymi właśnie w sumie wierszami to są wiersze jakby przesunięcia, jak zobaczcie. Pionowe przesunięcie tych klatek, tak? Jak widzicie, tutaj ja przesuwam bardziej. Jak widzicie, tutaj mogę sobie poprzesuwać jak, jak, jak chcę dosłownie. Ale mi ta opcja na razie nie jest potrzebna, bo ja wam pokażę na tym na razie jednym przykładzie. Kolejny wiersz jest bardzo podobny. Horizontal Pixel Offset, czyli to będzie to samo, tylko będzie przesuwał całość w pikselach lub też właśnie w pikselach w pionie bądź poziomie. I tutaj separacja to też jest bardzo przydatna tutaj rzecz, ponieważ nie zawsze musimy mieć w tak równych odstępach tutaj nasze animacje, ponieważ mogłyby być równie dobrze większe odstępy, a grafiki dalej chcemy zachować, żeby wielkość była ich czterdzieści osiem na czterdzieści osiem, dlatego możemy w sumie zwiększyć właśnie ich przesunięcie od siebie. Jak widzicie, przesuwa nam się i tu, gdyby znajdowała się grafika, to wtedy by złapała stąd, a tego już nie. Wróćmy do poprzedniego stanu. Więc uznajemy, gdy już sobie wybraliśmy taką grafikę, jak, w jakiej ona ma pozycji zostać przekonwertowana, klikamy przycisk ten jedyny na dole, konwertuj. Tutaj pojawi nam się ostrzeżenie, że w sumie ta grafika zamieni się na taką grafikę. No zobaczcie w sumie sami. Już nie mam tej grafiki tych kilku pozycji, tych trzech na cztery wiersze, kolumny, tak, a, czterech wierszy na trzy kolumny. O, to miałem na myśli. Już zamieniło nam się na taką oto animację. O. Właśnie tutaj dodałem jedną klatkę więcej, klikając ten przycisk, ale mówię, to będzie w kolejnym odcinku. Na razie niepotrzebne nam jest to. Poza tym widzicie, że mam tu już przygotowaną animację. Żeby nie być takim tutaj kłamcą, to ktoś mógłby mnie złapać za słówko, że przecież tu są cztery klatki, ewidentnie widać, a tu są trzy. No to już wystarczy, bo ja sobie skopiowałem po prostu jedną, żeby ten ruch tej postaci wyglądał na nieco bardziej taki realistyczny. Sobie przekon-, y, skopiowałem tą klatkę i wkleiłem tu na końcu. Przeniosę ją sobie teraz tak. Jak widzicie, mam już sensowną animację. To już jest połowa sukcesu nasza, bo gdy mamy już taką oto animację, drugą rzeczą, jaką warto, bardzo warto się za-, zapoznać i co naprawdę jest ciężką rzeczą, w sensie nie tyle co ciężką, ale potrafiącą zirytować, jest ustawienie maski kolizyjnej.
Maska kolizyjna to coś, taka przestrzeń, którą program interpretuje jako tu zaczyna się obiekt. Rozumiecie? Bo jakby y, grafika to nie jest obiekt. Obiekt to jest jakby zbiór właśnie rzeczy, między innymi tej grafiki, jako jedna właśnie z tych właściwości. A maska kolizyjna to to jest ta przestrzeń, na której już będzie interpretowana, w którym momencie jest już jakaś kolizja, a nie. Jak widzicie, można wybrać różne mode. Mode. <laughs> Nie wiem, jakby wam to przetłumaczyć. Mody, tryby. Możemy automatycznie, co nam walnie zwykły prostokąt na szerokość i wysokość naszego obrazka. Możemy też wybrać cały obrazek, czyli będzie wraz z pustymi przestrzeniami, albo manualnie ją sobie ustawić. Jakby ważne jest to, żeby każda z tych naszych przyszłych animacji miała w tym samym miejscu maskę kolizyjną, bo gdy będziemy ją zmieniać później w kodzie, to żeby nie było takiej sytuacji, że dojdziemy do ściany, będziemy chcieli iść do góry, ale wtedy właśnie zmieni nam się grafika i będzie inna maska kolizyjna, która będzie już na przykład ustawiona od razu przy tej zmianie grafiki na nieco większą, przez to wejdzie w kolizję ze ścianą i, i postać nie pójdzie nam do góry. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Jak nie, to mogę wam odpowiedzieć jeszcze raz w komentarzu, jak tylko napiszecie, gdzie się zgubiliście. Ale tak, mając właśnie tutaj mm, inne grafiki, ja postanowiłem sobie wyjść z założenia, że zrobię sobie taką oto grafikę. To znaczy nie grafikę, tylko maskę kolizyjną, ale się dzisiaj plączę. I ustawię ją sobie manualnie na takie oto współrzędne te koordynaty. Jak widzicie, każda z tutaj z tych będzie posiadać takie same, żeby było w tym samym miejscu ona, w każdej innej pozycji. Oczywiście każdy z Was może sobie ustawić to jak chce, jak mu wygodniej po prostu, ale ja uznałem, że gdy ta maska kolizyjna będzie ustawiona w ten sposób, to będzie dosyć bardzo fajnie realistycznie, ponieważ nasza postać, gdyby miała dotąd maskę, to nie mogłaby na przykład podejść tak do ściany, tak, no wiecie, mm, o, jak jesteście tu. Mamy naszą postać, a wybierzmy sobie najpierw yy, i wyłączmy sobie siatkę. I gdyby, jak zobaczycie, że gdyby nasza postać miała maskę kolizyjną tutaj po sam czubek, to maksymalnie mogłaby dojść do tego momentu. A jeśli ma tutaj na same nóżki, to już może dojść nieco bliżej tej ściany. Przez co gra wygląda na taką bardziej realistyczną, że można dojść bardziej do ściany, bardziej do czegokolwiek po prostu. Na przykład, o, można dojść tak nad, nad morze tutaj, <laughs> jakie kurde morze, wodę. Nad wodę i no zobaczcie, co wygląda naturalniej. To czy to? To już zostawiam wam sobie do ocenienia. Ale przejdźmy z powrotem do naszej grafiki. Gdy już przygotowaliśmy sobie cztery takie grafiki w czterech oczywiście kierunkach, bo tych kierunków może być równie dobrze więcej, ale ja przygotowałem tutaj poradnik na te cztery podstawowe kierunki, dlatego nie pozostaje mi nic innego jak przejść do kodu. Jak widzicie, pierwsze co to ustawiłem na w ogóle taką startową grafikę naszego obiektu na sprite naszego tutaj gracza. To jest pojedyncza grafika, więc ona nie ma tu animacji, jakby ona jest po prostu po to, żeby no ten gracz tutaj w tej chwili wyglądał jak gracz, a nie jak taki po prostu sześcian, bo i tak później będziemy to zmieniać, ale no jednak teraz wygląda to jak gracz. Ja wszystko wykonałem w evencie step, czyli w evencie, który wykonuje się w każdej tutaj mojej klatce gry. Jeśli pamiętacie z moich poprzednich odcinków, to tutaj pokazałem, jak zrobić sterowanie, jakie ja zrobiłem. I myślę, że jest działające przede wszystkim, czyli, czyli spoko. Chociaż można byłoby to zmieścić pewnie w mniejszej ilości linijek. Tak samo jest z moją tutaj animacją. Jak widzicie, z czterdzieści linijek na oko poświęciłem na stworzenie kodu animacji. Ale co ja tu w ogóle zrobiłem? Odsłońmy w ogóle pierwszego ifa i wytłumaczę, co tutaj się dzieje. W ogóle rzeczą, która będzie się przewijać przez ten cały kod, będą głównie ify, else, które wytłumaczyłem tam w poprzednim odcinku, oraz w sumie trzy rzeczy. Pierwsza to jest image speed, czyli prędkość naszej animacji, image index, czyli konkretna klatka naszej animacji i gdzieś tu jeszcze mam e, sprite index, czyli naszą jakby wybraną grafikę, wybraną naszą animację. Postanowiłem tutaj, że ten poradnik pokaże Wam gotowy już kod do przepisania, bo ciężko to, żebyście się nie pogubili. Dlatego już Wam tłumaczę, co ja tu zrobiłem. Pierwszą rzeczą jest ustawienie, że gdy wszystkie moje klawisze te sterujące, czyli góra, dół, lewo, prawo, nie są wciśnięte, to moja animacja nie będzie się ruszać, czyli moja prędkość animacji jest ustawiona na jeden, a zarazem ustawię indeks tej mojej animacji na jeden. Bo jeśli się przyjrzycie, mamy tu cztery klatki i w GameMaker Studio je interpretuję jako zero, jeden, dwa, trzy, czyli numeruję je od zera. A że w każda moja animacja tutaj ma taką zwykłą pozycję stojącą bez tutaj wyciągniętej nóżki, czyli będzie tu właśnie ustawiona na zero, jeden. jeden to jest moja animacja stojąca i w każdej tutaj wybranej grafice będzie to na tym samym, na tej samej pozycji, co będzie mi bardzo ułatwiać później kod, żeby się nie bawić w konkretne przypadki, gdy jest taka i taka animacja. Po prostu. Można było się też, natknąłem się, robiąc jakiś research do tego odcinka, żeby to w miarę sensownie ułożyć, że ktoś mógłby użyć jeszcze takiej opcji, że if keyboard, keyboard check key, o, co ja napisałem? Keyboard Check key, W K no key. No key. Jakby spotkałem się z takim oto zapisem i myślę, że jest trochę błędny, ponieważ że gdy żaden klawisz nie jest wciśnięty, tak to bym przetłumaczył na taki ludzki język, to wtedy nie będzie się nic działo. No ale zobaczcie, co się w teorii dzieje. Mamy animację, która działa, co nie? Nic nie klikam, a nawet mogę wam udowodnić. Klaszczę, nic się nie dzieje dla pewności. I w teorii to działa, ale ktoś mógłby na przykład zrobić coś takiego. Idzie, klika na przykład spację, puszcza klawisz, animacja dalej idzie. Oczywiście to jest błąd, bo nie chcemy, żeby nasza postać chodziła w miejscu. Po prostu jakby, no może inaczej. Jak ktoś chce, żeby nasza postać chodziła w miejscu, to może takie coś zrobić. Oczywiście po puszczeniu spacji to wtedy żaden kli-, y, klawisz nie jest wciśnięty i nasza animacja stoi w miejscu. I właśnie to jest błędne, bo mógłby mieć wciśnięty, nie wiem, na przykład klawisz Shift, Control, Alt, którykolwiek. Teraz mogę kliknąć klawisz R, puszczam klawisz strzałka w prawo i animacja dalej idzie. Jakby nie chcę tego robić, dlatego zamieniłem sobie taką oto komendę na nieco dłuższą, która będzie sprawdzać za każdym razem, czy te wszystkie klawisze nie są wciśnięte. Jeśli nie są, to animacja też nie będzie się ruszać. Uff. Nadążacie? Dajcie znać w komentarzu. Dobra, drugą rzeczą, jaką tutaj wam przygotowałem, to jest coś takiego i tu muszę rozwinąć jeszcze else. Kolejną anim-, e, komendą jest tutaj coś takiego, że gdy oba klawisze są wciśnięte, to też w tym przypadku nie będzie się animacja ruszać, bo gdy robiłem tutaj właśnie kod, pisałem tutaj większość dnia taki, żeby działał bezbłędnie, przynajmniej na moje potrzeby, to gdy klikałem dwa klawisze naraz, to potrafiła mi się na przykład zmienić grafika na tą idącą w prawo albo na odwrót w lewo, a postać stała w miejscu. Jakby chciałem to zrobić w moim tutaj sterowaniu, ale też coś mi nie szło i pomyślałem sobie, dobra, jak działa, w ten sposób to nie ruszam. A że wszystko jest na ifach tutaj skonstruowane, to, to myślę, że jest też w miarę proste do zrozumienia. Więc tak, gdy oba klawisze są wciśnięte, to animacja stoi w miejscu. A jeśli jest któryś z nich pojedynczo kliknięty, to ustawiamy sobie wtedy prędkość naszej animacji na, o i tutaj już pokazuję, co się stało. S P D to jest moja prędkość postaci, którą ustawiłem sobie w evencie create na trzy i podzieliłem ją na dziesięć, przez co mam zero kropka trzy w, w efekcie końcowym. I myślę, że to jest bardzo taka ładna tutaj prędkość animacji w stosunku do tych grafik, ale Ale każdy może sobie ustawić na cokolwiek innego, jak, jak kto woli. Oczywiście też tutaj w każdym tutaj ifie odnośnie tutaj strzałek będzie też zmiana mojej grafiki na czy to chodzenie w lewo, czy to chodzenie w prawo. I drugi if wygląda praktycznie tak samo, różni się tylko tym, że góra, dół się mm, zmieniła na lewo i prawo. Drugi if wygląda tak samo, tylko że wszystko, co było leftem, zamieniłem na up i wszystko, co było rightem, zamieniłem na down i działa tak samo. Dosłownie jest to to samo, różni się tylko tymi klawiszami i zmianą tutaj nazwy na moich grafik. Zobaczcie jeszcze raz, jak to wygląda w efekcie końcowym. Moja postać idzie w lewo, idzie w prawo, w dół, górę. Zatrzymuje się, co bardzo ważne, zatrzymuje się zawsze w pozycji, gdzie dwie nóżki ma na tym samym tutaj, w tej samej linii i może podejść na maksa tutaj do ściany, o czym mówiłem w tej masce kolizyjnej. Jak widzicie, podchodzę do ściany i nic się takiego nie dzieje. Oczywiście ktoś mógłby mnie jeszcze złapać, powiedzieć: hej, hej, ale czemu na przykład jak trzymasz strzałkę, idziesz w ścianę, to postać ci dalej idzie. No jakby... No nie, nie zmieniłem tego w moim kodzie, jakby uznałem, że nie jest to aż takie niezbędne, żeby takie coś zmieniać, bo myślę, że nie jest to aż taki duży problem. Ale oczywiście ważne jest to, żeby pamiętać, że każdy tutaj mój kod, a zwłaszcza głównie ten, bo on nie jest taki mega uniwersalny, ja go zrobiłem pod to moje sterowanie, żeby działał tak jak moje sterowanie. Oczywiście, jak wejdziecie na inne poradniki, to zobaczycie, że ludzie to robią w inny sposób, inny sposób, ale ważne jest to, żebyście wy zrobili tak, jak wam jest wygodniej. Jakby patrzę na swój kod, myślę, działa, spoko, pod względem optymalizacji jest okropny, no bo zobaczcie, czterdzieści linijek na samą animację, a widząc innych poradniki, to robili to na przykład w jednej linijce, znaczy w jednej. No robili to w kilku, mniej, po prostu, nie wiem, siedmiu linijkach. Ale na przykład im coś tam nie działało tak, jak ja bym chciał, żeby działało, więc jak uznałem, że skoro działa, to nie ruszam. Mógłbym to zoptymalizować, ale czy jest sens optymalizacji w dzisiejszych czasach, gdzie mamy tak szybkie komputery, tak dobrze liczące, że sprawdzenie kilku linijek parę razy w prostej grze chyba nie byłoby takim dużym problemem. No co mogę więcej dodać? No, chyba wyczerpałem temat. Jeśli się wam spodobało, to polecam, żebyście zostawili lajka, subskrypcję, co bardzo ważne, co mnie napędza do dalszego działania i teraz mówię, jak każdy typowy youtuber. Jeszcze zostawcie komentarz, bo czemu nie? I jeszcze raz tego <laughs> lajka. Boże, gorzej mi troszeczkę. Tak, cały dzień siedzę, programuję, trzeba wyjść na słońce do ludzi. Dobra, no nie, nie przedłużam, dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli wam y, coś jest tutaj niewyjaśnione, zostawcie komentarz, postaram się odpisać.
I widzimy się w kolejnym odcinku. No co wam mogę powiedzieć. Dziękuję wszystkim za oglądanie i pa. Raz jeszcze, pa.